Cześć, witam wszystkich. Jestem Pacior z Elbląga i chciałem dzisiaj Państwu przedstawić nietypowego gościa o pseudonimie Krata. Może nawet Technokrata. Panie Krata, gdzie pan przebywał przez ostatnie trzy lata?
Gdzie byłem? Na wczasach. Wronki, ława sztum, drewniane łychy, brama floriańska, garówek na Mokotowie. Pięć dziewięć starym programem od dzwona do dzwona. Trzy gody nie moje. O!
A jakiż to powód był takich wspaniałych wczasów? Niech pan opowie nam i tutaj widzom, co się zdarzyło, że zafundowano panu takie piękne wczasy.
A było tak. Miałem na kwadracie dwa łajdaki na gigancie, gitowar. Kieszyliśmy zdrowo od tygodnia, ale brakło już hajcu na naftę, więc naplułem tej rudej w baniak, tak że połknęła tekst dokładnie i kopsnęła kudłacą do pasera. Potem przyszedł Gienek z takim jednym małolatem w oryginałach i przynieśli błoto. Więc obskoczyłem z tą małą po patyku, Gieniek przeleciał parę razy ojcem, a ja pchnąłem małolata w jedno miejsce, żeby zastawił sztany, glany i kupił ile się da pykówki, bo by na kirę już nie starczyło. Ale małolat wrócił, to był już kompletnie bejc, ale drzewo dyk te szlugi przyniósł, więc żeśmy jarali kadzielinę i koziołkowali do spodu. Potem małolatowi odbiło po jemiole, przypiął się do dynksu, przekoziołkował całą flaszkę w łazience, wpadł mordę w baldach i tak kimnął w opakowaniu. A Gienek się mało nie przekręcił i wzięli go na gwałtowny. Później ruda się przypucowała i przy okazji wygruzowali mi beczki, blit, całe to, co miałem na przechowaniu. Zrobili mi złącz i dlatego taka pajda. I to by tyle było, a Gienek to ten padluch po srebrnym weselu, a małolat z twarzą cwelowatego zgreda paruwa. I to by było na tyle, o.
Także jak Państwo słyszeliście i widzieliście, pan Menel nie miał łatwego życia. Zafundowano mu wczasy, których nie chciał. Ale czasami trzeba. Dziękuję Państwu bardzo. Pacior z Elbląga żegna się.